Origami, e, gra karciana od wydawnictwa Rebel, bardzo dziękujemy. E, jest to gra e, wiekowo dla dzieci od ośmiu lat, dwóch do czterech graczy, około piętnastu minut zabawy do, do, do pół godziny. No na kartach, tak tu widać różne, różne figurki z, z origami, tak, składane z papieru. No i zobaczymy, co, co mamy w środku. Jeszcze. Więc tak. Zawartość, przygotowanie do gry, opisy kart, opisany przebieg, dobieranie, zagrywanie jednej karty origami, efekty, różne akcje, wykorzystanie akcji specjalnej z karty origami, koniec gry, jak wygląda, liczenie punktów, jakieś dodatkowe uwagi, yy, rozszerzony opis działania niektórych kart, origami pierwszego gracza, tak, możemy sobie złożyć yy, motylka, pierwszy gracz. Natomiast tutaj tylko się pierwszy gracz składa origami, już to nie będzie gra typowo na, na składanie, tak, papieru. Tu mamy właśnie ten, ten kartonik do, do złożenia i dwie ka- talie kart w środku. Zaraz obejrzymy. Tak wygląda tył. No i oglądamy karty. Najpierw jedna. I tak. Piksle. Tu warto zwrócić uwagę na obrazki, tak? Tu mamy jakąś notę, tu efekt natychmiastowy. Dobierz jedną kartę takiej jakiejś chmurki z, z rzędu dobierania kart albo zagraj kartę origami. To też piksle. Papuga trzy, dwa, tak. Efekt natychmiastowy. Skopiuj efekt natychmiastowy z dowolnej widocznej karty origami. Zakopiowanie efektów. Sowa. Tu też punktacja. Pozostali gracze muszą odrzucić po jednej wybranej przez siebie karcie. Odrzucanie kart. Gołąb. Zabierz każdemu z graczy po jednej losowej karcie, następnie dobieraj, dobierają po jednej karcie stali, czyli taka wymianka. Zabierz każdemu z, a to jest, to jest to samo gołąb, kura. Plus dwa punkty za każde pikslę w, w twoich kolekcjach, czyli tutaj za zbieranie określonych zbiorów kart, tak? Sęp ma akcję specjalną.
Weź wierzchnią kartę ze stosu kart odrzuconych i wykorzystaj ją do zagrania jednej karty origami. Orzeł, dobierz kartę o najwyższej liczbie zagięć pośród dostępnych w rzędzie dobierania kart. To są chyba zagięcia w takim razie tutaj ten, ten, na tej kartce. Dobierz kartę o najwyższej liczbie, to jest to jest samo, sroka. Pozostali gracze odrzucają po jednej wybranej karcie, dodaj jeden z nich do swojej ręki, jedną. Kot, dobierz jedną kartę stali. Owca, dobierz jedną kartę z rzędu dobierania kart albo zagraj kartę origami. Szop. Dobierz z rzędu dobierania kartę wartości do trzy, trzech zgięć i wierzchnią odrzuconą kartę. Świnia. Zbierz z powrotem jedną, jedną z kart, którą użyłeś do zagrania świni. Pies. Dobierz stali jedną kartę plus jeden kart, plus jedną dodatkową kartę za każdą widoczną kartę owcy, tak? Lis. Dobierz trzy karty stali, a następnie odrzuć jedną z nich. Królik. Plus jeden punkt zwycięstwa za każde dwie karty, które masz na ręce, czyli to punktowanie. Dobierz z rzędu dobierania kartę kar-, e, wartą jedno zgięcie. No i tu jest tylko jedno zgięcie mamucha, tak? Gąsienica. Odrzuć tę gąsienicę i zastąp ją kartą motyla ze swojej ręki. Mrówka. Warte pięć punktów zwycięstwa, jeśli posiadasz dwie lub więcej kart mrówek. Czyli znowu zbiory określone. Jedne karty. Drugie. I co my tu mamy? Tak, dalej mamy mrówki. Świerszcz. Dobierz jedną kartę z rzędu dobierania kart i zagraj jedną inną kartę origami z tej samej kategorii co dobrana karta. Pająk. Dobierz z rzędu dobierania karty warte dokładnie sześć zgięć. Pszczoła. Punkt zwycięstwa za każdą kartę origami w twoich kolekcjach. Z piórkiem, czyli może te wszystkie ptaki, tak? Obejrzyj karty innego gracza, to jest motyl, podglądanie kart. Małpa, odrzuć jedną kartę i dobierz dwie karty stali, czyli taka wymianka kart. Słoń. Dobierz jedną kartę stali, a następnie zagraj jedną kartę origami. Nosorożec. Odrzuć cały rząd dobierania kart i wyłóż nowe, a następnie wykonaj jeszcze jedną akcję. Gepard. Wykonaj jeszcze jedną akcję. Dodatkowa akcja. Wąż. Ułóż węża na spód swojej talii.
Na swojej kolekcji. E, zebra. Każdy z graczy e, przekazuje jedną kartę osobie siedzącej po jego prawej stronie. Dobierz jedną kartę. Czyli rotacja kart. Dobierz z rzędu goryl. Z rzędu dobierania wszystkie karty jakimś symbolem kółeczka. Zagraj jedną kartę origami za darmo. Tu symbol kółeczka, tak, też jest. A piórko to na przykład chyba te lekkie. E, lew. E, flądra. Jest symbol tutaj inny, czyli, czyli wody. Zagraj jedną kartę origami. Określone rodzaje zwierząt, to też woda. Zagraj jedną, jedną kartę origami morską, możesz zapłacić o jedno zgięcie mniej. Rekin, odrzuć jedną kartę z wodą, aby dobrać trzy karty stali. Delfin, zagraj jedną kartę origami, płacąc do dwóch zgięć mniej. Eee, krab. Dobierz z rzędu dobierania jedną kartę, możesz ją natychmiast zagrać. Płaszczka z takich morskich. Dobierz jedną, ta, jedną kartę, następnie zagraj jedną kartę origami. I wieloryb, jeden punkt zwycięstwa za każdą inną kartę. Origami znajduje się w tej samej kolekcji co ta karta. Tak to wygląda. Origami, całkiem ciekawie wyglądająca na pewno. Gra karciana wydawnictwa Rebel. Dziękujemy.